Kaski.
No. Co ile mam kaski? Z kaski mam obecnie 800 tysięcy gotówki i 2 miliony w banku.
No, no, no.
Ewentualnie.
No.
Zakładam maskę, bo nie chcę być takim ujawnionym łysolem.
Spoko, spoko. Idź prosto, idź prosto.
No idę, idę. Ewentualnie to auto.
Mam furę, mam furę.
Dobra.
Siadaj.
No wsiadam.
Ogólnie moim zdaniem.
Ja pierdolę, no.
<laughs>
Jak takie debile będą tutaj prowadziły, no to ja nie wiem.
Co debilu?
Co?
Jebane. Nie poddam.
Ej, ziomek, coś, co ty robisz? No i co ty robisz? Co ty tutaj? Na szpitalu? Porąbało cię?
No debile, debile, nie?
Elo ziomeczki, co tam u was? Ziomeczki, naprawicie furkę, tak? Spoko, ziomeczki.
Dzień dobry.
No elo, elo.
Ile pan ma lat?
Dużo.
O Jezu.
A co?
O ja pierdolę. Sporo, sporo. Ja mam 5.
Cześć, cześć, cześć.
Siema, siema.
Siema, siema.
Siema.
Chcesz kupić klamy?
Ja mam gościu klamę.
Obydwoje mamy.
Ja mam cały magazyn klami, w ogóle jest najbogatszy człowiekiem na świecie.
Ej, macie jeszcze jakieś ammo?
No, mogę ci dać, ale to po napadzie.
Mama, mogę dać ammo, albo sprzedać.
Dobra.
A poza tym technicznie możecie kupić. Wsiadajcie wszyscy do Merola, ten kto będzie robić napad.
Co mówisz?
Ej, chodź, Maty, cię podniosę tutaj.
Czy wintki mam do sprzedania?
Wsiadajcie! Czarni.
Nie, ja, mój kolega ma.
Big Black, wsiadaj.
Dobra, jedź, jedź, jedź.
Dobra, elo, ziomki.
Czesio. To po prostu
Ewentualnie musielibyśmy coś powolutku, coś tutaj poodwalać, ale mamy czas na to.
O Jezus Maria, przepraszam, przepraszam!
Drugi raz tak
Najsmutniejszy człowieku, przepraszam, najmocniej, że cię tutaj poturbowałem samochodem moim.
Tak, nie Nie podobało mi się to.
Przepraszam.
Ty, odjedź, odjedź.
Nie, to było specjalnie, to było specjalnie.
Ewentualnie... Słuchaj, słuchaj ziomek.
No.
Wydaje mi się, że ewentualnie musielibyśmy coś tutaj poodwalać. Jakiś napadzik albo coś.
No dobra.
Kogoś obrabować.
No to musimy zlokalizować jakiegoś, musimy podać jakiegoś, wiesz.
Wiesz, o co chodzi. O ja... Ale lagi miałem. Ale kropelki miałem ewentualnie, nie?
Ale co ty gadasz w ogóle do mnie?
Kropelki miałem. <laughs>
No spoko! Ty masz klamę czy nie?
No ja mam klamę. Co ty?
Teraz nagrywasz to wszystko czy nie?
No tak.
To git.
Co ty tak nawijasz o tym co chwilę w kółko? Czy jest, czy nie? Ja to kontroluję.
No bo nie wiem właśnie. Dobra, nieważne.
Jezu, kto ci dał prawo jazdy?
Człowieku, to nie moja wina.
Gościu. Gościu, ja auto popsułeś.
Ała!
Brawo ty ewentualnie.
Co ty robisz, idioto? To jakiś debil to był.
Co się dzieje?
No debile, debile to były. Ewentualnie.
To moja nowa fura jest.
<laughs> Twoja nowa.
O, otwarta jest nawet.
Ale szkoda, że nie da się wejść.
Spokojnie.
No próbuj, próbuj, próbuj.
Auto wam potrzebne?
Powodzenia. No raczej ta. Ktoś mi zajebał jedno.
No to poczekaj, poczekaj, no nie rób. Dam wam kurwa auto.
Nie, nie rób mu nic. Łysy.
Sorry, zielony. Chciałem zobaczyć, jak działa ta zabaweczka. To ten debil łysy.
Masz.
Co ty kurwa powiedziałeś?
O, super.
Co ty łysy powiedziałeś?
Dzięki wielkie.
No strzel, oj.
<laughs>
Wsiadaj, łysy.
O, dzięki, dzięki.
Siemanko.
Trzeba tego brabusiku trzeba dramować go.
Siema.
Tego brabusie. Tam na prawo pojechał, na prawo.
O. W prawo.
Na prawo. Co ty robisz? Co ty robisz? Halo, tam w prawo było.
Co, jadę.
No ale przecież pojechać w lewo, nie w prawo. Teraz człowiek. No w prawo pojedź.
Pojechałem w prawo.
Ja walę, nie mogę z tego, naprawdę.
No.
Teraz w prawo. O, i masz tu tego typa. Tego rabusie. Trzeba go zabić.
To jedziemy. Ale mają skręty. Co, w prawo pojechali. No tu, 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 tu. Ale ramują. Widziałeś to?
Dawaj, walimy frajera. Zero litości do frajera.
Naprawki masz?
Ale my możemy naprawić, bo jesteśmy w gangu. Za free możemy naprawić.
Ano jo.
No to fajnie.
No i te La Ferrari tutaj. Tak samo zasuwa. A tędy.
O.
Ładujemy ich od razu.
No, no. Ja pierniczę.
Nie, ja po kolegę.
Panowie, kurwa.
Zostawić go?
Co wy odpierdalacie tym brabusem?
Co? Ja? O!
Frajerze, frajerze niebieski.
Ja?
Co ty sobie myślisz?
No kurwa, czemu ty mnie tejzujesz?
No bo frajerem jesteś, dzięki za furę.
Napierdalałeś w naszego Merolka.
<laughs> Furę musiał.
Ale fajnie, nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Wystawimy je komuś. Za ileś, jak się da.
Ale to lepsze chyba jest od tego Mercedesa.
No.
No to siadaj.
No jo. To ja je tutaj zostawię z boku. Jedziemy.
Ale pa, tak się to robi.
A, naprawia się.
Tak się robi biznes.
Mhm.
<laughs>
Naprawiaj to. Raz.
Gdzie jest ten łysel, którą furę wziąłem?
Ten lamus?
Kto go bił?
A wiecie może, gdzie lotkę można wykorzystać?
Siema, mordeczki.
Nie wiem.
Powiesz mi, kto go walnął?
Ja jechałem, a on leżał na ziemi i krzyczał halo, halo.
Ja bym tak zbombił kogoś.
Co jest ten łysy?
Poniesie mnie ktoś, weźcie medyka.
Ja.
Nie będziesz poddawał. Tak.
<laughs> Ale co to za muzyka puszczasz, człowieku? Weź to włączyć.
To nie byłem.
Ja łysego. Ja walę. Dobrze, dawaj łysego.
Ej, do bagażnika mnie wsadzają, chodź.
Dobra, ale nie puszczaj tej muzyki, człowieku, nawet nie wkurzaj mnie, no.
Dobra, dobra.
Wycofnę się tam. Psy były.
Pały jechały.
No. On to w bagażniku jest. Elo. Wariacie. Łyse są.
<laughs>
Łysy.
Co ty do mnie mówisz, kurwo czarna?
Czekaj, czekaj. Czekaj.
Łysy debilu.
Ja go zabiorę.
<laughs>
Zabiorę go.
Dobra, kurwa. Chodź na duelka, to cię rozjebie.
<laughs> Co ty gadasz, debilu? Ty prawa głosu nie masz nawet.
Tutaj leży martwy jeden.
Słucham?
A ja mu pomogę, ja mu pomogę.
Pomożesz temu? Dobra, dzięki.
Co dzięki?
Dzięki.
Ale coś kolegom.
Ja?
No?
Ja, no.
No to wsiadaj do mnie.
Czemu?
To się policzymy. Rozliczymy się.
Co?
Jedziemy.
No?
Jedź.
Dobra, kurwa, quita
Daj spokój.
No czy...
zablokuje.
Zostaw go, no.
Ej, mamy łysego, mamy
Ała, no
Co wy
łysego,
dzięki, dzięki.
robicie?
No kurwa,
mamy łysego, jedź.
Co wy robicie?
zostaw mnie, idioto.
Mamy łysego.
Wsiadaj.
Dobra, ja walę quita, zaraz będę.
Dobra, elo. Elo.
Jedź, mamy łysego.
No elo, kurwa, quita walę.
Co robić? Wiesz, że ja jestem, nagrywam właśnie telewizji na kanał cyfrowy.
Ta, kurwa, jesteś nikim, dobra, dobra.
Dobrze, dobrze.
Audycyjny.
Nie, my to nic nie zrobimy, tylko się dogadać ewentualnie.
No to czemu sobie zjeżdżacie?
No słuchaj, musisz tam loda zrobić.
Nie, tylko zajedziemy gdzieś i nie zrobimy ci nic.
Loda musisz tam zrobić, rozumiesz to loda.
Okej, okej.
Zrobisz tam?
Żadnego quita nie ma, ja w ogóle nie wiem w ogóle, co to jest. Co to znaczy quit, nie? Co to jest?
No dobra, kurwa.
Dobra. Trzeba przeszukać go, co coś ma.
Nie, dobre, kurwa.
Przeszukaj mu, co coś ma, przeszukaj go. Co ja wiesz tam, coś wymyśli.
Nic, ja nic nie będę okradał w ogóle.
No dobra, tylko pan, zobacz, co trzyma.
Ja, dobra, nie będę zabierał pistoletu ani nic. Nie jestem taki.
Ale on może nas wystrzelać jeszcze. Zabierz mu, oddasz mu.
Ja.
Zabierz na razie mu. Zabierz mu na razie.
Spokojnie, w razie miej gotowego tasera, ja nie jestem taki.
O ja.
Nic nie zabiera. O.
Aha, no tak.
Dobra, równo loda. Wtedy, ziomek.
No dobra, nic wam nie będę robił.
<laughs>
<laughs> Ale zobacz.
Co, nie będziesz?
No czekajcie tu.
Ale twój kolega podjedzie?
Na co?
Czekaj chwilę. Ja kolega zaraz podjedzie.
Ta? Twój kolega podbije?
Słucham?
Twój kolega podbije?
Ja nie mam kolegów.
A, nie masz kolegów?
No nie mam kolegów.
Ale zoba, zoba, zoba.
Ten niebieski podjedzie.
Pa! Jestem taki sam jak ty.
O.
Jestem łysy jak ty.
<laughs>
Więc musimy się kochać wtedy, bo musimy się łączyć w teamie łysych.
Dobra.
Gnębią nas tutaj. Na tej wyspie, nie? Każdy łysy jest gnębiony. A to mi się nie podoba.
Jeszcze raz?
Każdego łysego gnębią tutaj.
Dobra.
Na tej wyspie, nie? To mi się nie podoba.
Aha.
A gdzie tamten pojechał? Pytanie.
Nie wiem.
Ja tu stoję.
Ale zoba, ja tu jestem prawilna mordka, bo dawno, dawno bym ci pistola zabrał, klamę i ogólnie, a nie zabrałem, bo nie jestem chujem.
Jest, jedzie, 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 jedzie. Nie.
To się ceni. Cenisz to? Chyba że mam cię zawinąć.
Dobra, nie, zostaw go tu, zostaw go tu, zostaw tu.
Słucham?
Chyba niebieskiego podjedziemy jeszcze.
Co?
Dobra, zostaw tu, bo kolegę podjedziemy.
Zaczekaj chwilkę. Ty, ja ogólnie mu klamy nie zabrałem ani nic, bo ja no.
No. A czemu?
Nie wiem, dam mu szansę. On jest łysy jak my.
Ale on nas armował przez cały czas. On nas armował cały czas. Przecież.
No jo. Ale raz bądźmy prawilni i lepsi. A nie z takim zachowaniem negatywnym jak oni. Co nie?
Strzelam tego niebieskiego. Ten
Ej, to od nas! Siema!
ziomek.
Siema, debilu. Debilu.
Debilu. Debilu.
Debilu! Ty, to od nas był.
Czemu to, że ja za nimi?
Aha. Pasów nie zapiąłem. Zapinam pasy.
Ej, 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 dawaj tego, dawaj tego! Co tam biega?
Co wy robicie?
Tam po lewej bieg.
Co ty robisz, ziomek? Co ty robisz, ziomek? Powiedz mi.
Co?
No co, człowiek, taki agresywny jesteś taki.
Ej, to admin, to admin. To admin jest.
Ale co ty chcesz? Ja stoję tylko.
Ale jutro?
Ja stoję.
Ale no, ale to stoisz tutaj, człowiek, stoisz na chodniku.
Dobra, dobra.
No właśnie, właśnie.
Jaki w chodniku na ulicy stał?
Nie, chodzi mi o to, żeby stał na chodniku.
A, żeby stał na chodnik, no dobra. Zrozumiałem to tak, że stoi na chodniku zamiast.
No. Dobra, ziomeczki.
Dzień dobry. Ała!
O, lolo.
Ała, ale boli.
Ja.
Ale ból.
Siadajcie, siadajcie. To wam pomożemy.
Czekaj.
Ich dogonić. O kurde.
Ała.
Trzeba ich dogonić, tych frajerów.
Synek. Zawijamy cię. Tego tutaj, tego.
<gasps> Dlaczego mnie?
Jesteś poszukiwany, masz list gończy.
Nie, panowie, jak to jest wasz kolega, my mu nic nie zrobimy, tylko ten. Pogadać.
Dobra,
On
Podnieś łapy do góry,
pogadamy.
ma list gończy.
proszę.
Ale proszę nic nie zabierać.
Nie, spokojnie.
Nie, spoko, ale łapy do góry tylko weź.
Zamknij się, łysy.
Dobra.
Nic sobie nie zrobimy.
Łysy, co ty robisz?
A wy macie jakiś gang?
Spokojnie.
Czy coś?
Mamy, no.
Jak najbardziej, jak
Mamy gang.
A jak się nazywa?
najbardziej, ale
Mogę do was dołączyć?
Gang debili, gang debili.
Mogę do was dołączyć?
A. Bo ja miałem gang twoich
No, nie wiem, nie wiem.
nie ma na razie szefa od gangu.
starych budowlanych, nie?
Poczekaj tu, poczekaj tu, poczekaj tu, poczekaj tu, poczekaj 2 minuty. Tutaj, w tym miejscu.
Ja znam taki gang, nie? Twoi starzy budowlany, co jakoś tak to było.
Co? Nie gadaj, serio? Ja cię kręcę, ale fajny.
No. No.
O, a ci zazdroszczę. Ja cię kręcę.
A duży pytong?
No ale ja nie jestem tam.
Chociaż?
Ja tylko taki słyszałem.
Dużego pytonga mają?
Co chcecie mi zrobić?
Co?
Co chcecie mi zrobić?
Zobaczcie, przekonać się.
Zrobisz nam loda?
Właśnie robisz to.
Oczywiście.
W tej chwili.
No oczywiście.
Dobra, dobra.
8.
Chyba że jak nie będzie loda, no to będzie, no wiesz, śmierć.
Co innego.
Dobra,
<laughs>
No.
rozumiem, rozumiem.
Bo zobacz,
No.
A, trzeba go odkuć, trzeba go odkuć go.
chciałbyś taki pistolet polizać?
Co?
Chciałbyś taki pistolet polizać? Jakbyś loda nie zrobił?
A ja mam wintagę. Ale mogę.
No, a my mamy to.
To poprosimy teraz.
To działaj, to działaj.
Działamy, ja tutaj się rozbieram, czekaj chwilę, ziomek.
<laughs> No pa, ja tutaj sobie zdejmuję.
Ale to, dobra, spoko, takie szejtanie w ogóle jest. No nieźle, nieźle. Rozkręca się już, rozkręca się.
A, gra wstępna, gra wstępna.
Co to chyba, pomyliłeś coś, gościu, co ty myślisz? Ma te role powiedzieć odwrotne.
Aha.
Weź się, rozbierzmy się wszyscy.
Dobra, robimy tak. A nie, to nie działa. Rozbieramy się. Okej. Jest git.
O, tak, o, tak, o, o, tak, o, tak, o, tak, o, tak.
No i git.
Oj, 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 ziomek, o,
<laughs>
o, gościu, nieźle powiem ci, nieźle, nieźle.
O, no, normalnie.
Dobrze ci idzie, powiem ci. Jak? Zaczynasz się na tym, doświadczony jesteś w tym temacie.
Dokładnie tak.
Daj mu Logic weź tam. Tą emotkę Logic, coś takiego.
No. Wspólne. O, dawaj. O tak. O tak. O. Jak najbardziej. Ojej, oj. Ty, jak będzie koniec, to weź mu potem daj kulkę w łeb i do szpitala go zawozimy. Może co?
Dobra.
No. O, dobra. Nie. Dobra, było git.
Kamera.
Było git.
O, umyj ci ten łeb.
O, my.
Umyj ci ten łeb, łysy.
<laughs> No.
Ty, na napad go! Na napad go! Mamy zakładnika jednego.
Dobra, ziomek. Lecimy na napad.
Tak. Teraz.
No.
A pan ile to ma wzrostu? Bo trochę wyższy jest pan.
Weź go na łapy.
1,80 m.
I zakuj.
Chłopie. O ty wyższy niż ja.
Tyle masz.
Ja też miałem 1,80 m, a jesteś jakby wyższy. No nie, jednak nie.
<laughs> A czyli miałeś tyle, a miałeś mniej. Dobra, nie wiedziałem. Cię oszukali.
No. Tak. Pewno ja.
Dobra, słuchaj, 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 słuchaj. Czekam chwilę do mnie tyłem.
Ła!
Słuchajcie, dobra, dobra, let's go. Słuchaj, słuchaj. Czekajcie.
No.
Sandy, Sandy, Kozik, Eddie, One Clown, this, oh, yo, yo, baby, baby.
Czekaj, nagrywamy vloga teraz. No, mianowicie mamy tutaj zakładnika jednego.
La, si, si, de, la.
I tutaj koledzy od tego łysego. Macie 5 minut, żeby nam dać 500 000, bo inaczej no, pożegnacie się z kolegą.
La, la, la.
Ja mogę dać pół miliona.
Dokładnie. No to, na pewno?
No.
Na pewno?
Zobaczymy, jak masz to masz.
Mogę dać pół miliona, no.
Tak, dobra, dobra.
Dobra, dawaj na szpital i lecimy. I będzie pan wolny.
No, no to tyle tam dam.
I ewentualnie 500 000 i napad na zakładnika. Nic tobie takiego nie zrobimy, tylko żeby...
No
No, na zakładnika po prostu. Zrozumiano? O kurwa, sorry.
Ała!
oczywiście.
Czekaj, ty wypadłeś tego? Weź na chwilę podjedź do góry, podjedź do góry.
Nie, siedzi, siedzi.
<laughs> Haha, tak, to baka, co jest?
Ewentualnie my się dogadamy.
No spokojnie.
Chyba że jak coś tobie nie pasuje, no to nie będzie gadania. Wyleciał, wyleciał. A nie jest. Jest jednak. Siedzi u nas.
No nie ma, no człowieku, że on tu leży.
No zoba. On tu jest, w aucie.
On tam siedzi. Wsiadaj. <clears throat> Dobra, weź go na szybko tam.
Dobra.
Lecimy. Tytan. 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 Halo.
Czekaj. Puścić cię nie mogę, człowieku.
Ja.
Co ty robisz, idioto? Zamknij łeb.